Przepraszam, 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 przepraszam.
Idź dokąd poszli tamci, do ciemnego lasu po złote róże, twoją ostatnią nagrodę. Idź, wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś nie po to, aby żyć. Masz mało czasu, trzeba dać świadectwo. Bądź odważny, gdy rozum zawodzi. Bądź odważny. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. A gniew twój bezsilny niech będzie jak morze, ilekroć usłyszysz głos poniżonych i bitych. Niech nie opuszcza cię twoja siostra pogarda dla szpiclów, katów, tchórzy. Oni wygrają, pójdą na twój pogrzeb i z ulgą rzucą grudę, a kornik napisze twój uładzony życiorys. I nie przebaczaj. Zaiste nie w twojej mocy przebaczać w imieniu tych, których zdradzono o świcie.
dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku o godzinie ósmej czterdzieści jeden samolot rządowy Tu sto pięćdziesiąt cztery N z niewyjaśnionych dotąd przyczyn runął na ziemię na lotnisku pod Smoleńskiem.
Wszystko widać, tam wszystko widać na
Na pokładzie znajdował się prezydent Lech Kaczyński. Poległo dziewięćdziesiąt sześć osób. Odśpiewajmy hymn państwowy.
Prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan Jarosław Kaczyński, w hołdzie swojemu bratu, prezydentowi Rzeczypospolitej Polskiej Lechowi Kaczyńskiemu, a także wszystkim ofiarom katastrofy smoleńskiej złoży teraz wieniec. Przystąpmy do apelu poległych. Lech Kaczyński, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Maria Kaczyńska, małżonka prezydenta. Ryszard Kaczorowski, ostatni prezydent Rzeczypospolitej Polskiej na uchodźstwie. Generał broni pilot Andrzej Błasik. Katarzyna Doraczyńska. Janina Fetlińska. Grażyna Gęsicka. Przemysław Gosiewski. Mariusz Handzlik. Ksiądz prałat Roman Jędrzejczyk. Janusz Kochanowski. Janusz Tyka. Generał brygady, doktor habilitowany nauk medycznych Wojciech Lubiński. Barbara Mamińska. Stefan Melak. Tomasz Merta. Aleksandra Natalii Świat. Maciej Płażyński. Generał broni ksiądz biskup Tadeusz Płoski. Krzysztof Putra. Sławomir Skrzypek. Władysław Stasiak. Aleksander Szczygło. Izabela Tomaszewska. Anna Walentynowicz. Zbigniew Wasserman. Paweł Wypych. Stanisław Zając.
Joanna Agacka-Indecka, Ewa Bąkowska, Krystyna Bochenek, Anna Maria Borowska. Bartosz Borowski, generał broni Tadeusz Buk, generał brygady ksiądz arcybiskup Miron Chodakowski, Czesław Cywiński, Leszek Deptuła, pułkownik Zbigniew Dębski, Grzegorz Dolniak, Edward Duchnowski, Andrzej Fedorowicz, pułkownik Jarosław Florczak, podporucznik Artur Francuz, generał broni Franciszek Gągor, generał dywizji Franciszek Gilarski, ksiądz prałat Bronisław Gostomski, podpułkownik Robert Grzywna, kapitan Paweł Janeczek, Dariusz Jankowski, Natalia Januszko, Izabela Jaruga-Nowacka, ojciec Józef Joniec, Sebastian Karpiniuk, admirał floty Andrzej Karweta, Mariusz Kazana, generał dywizji Stanisław Nałęcz-Komornicki, Stanisław Jerzy Komorowski, podporucznik Paweł Krajewski, Andrzej Kremer, ksiądz Zdzisław Król, Janusz Krupski, ksiądz Andrzej Kwaśnik, generał broni Bronisław Kwiatkowski, Tadeusz Lutoborski, Barbara Maciejczyk, Zenona Mamontowicz-Łojek, podporucznik Andrzej Michalak, major Dariusz Michałowski, Stanisław Mikke, Justyna Moniuszko, Janina Matusiewicz-Mirer, porucznik Piotr Nosek, Piotr Nurowski, Bronisława Morawiec-Leffler, ksiądz pułkownik Jan Osiński, ksiądz generał brygady Adam Pilch, Katarzyna Piskorska, podporucznik Agnieszka Pogródka-Wacławek, generał broni Włodzimierz Ptasiński, major Arkadiusz Protasiuk, Andrzej Przewoźnik, ksiądz profesor Ryszard Rumianek, Arkadiusz Rybicki, Andrzej Sariusz-Skąpski, Wojciech Seweryn, Leszek Solski, podporucznik Jacek Surówka, Jerzy Szmajdziński, Jolanta Szymanek-Deresz, podporucznik Marek Uleryk, Teresa Walewska-Przyjałkowska, Wiesław Woda, Edward Wojtas, Janusz Zakrzeński, kapitan Artur Ziętek, Gabriela Zych. Szanowni Państwo, pan prezes w towarzystwie parlamentarzystów jak co miesiąc uda się na cmentarz Powązkowski. Natomiast my pozostańmy tutaj i przeżywajmy te święte i wielkie dla nas chwile.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W tym dniu, w tym miejscu chciałbym przytoczyć słowa ze Starego Testamentu, które Mojżesz wypowiedział do ludu wybranego. Słuchaj, Izraelu, Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Słuchaj, Polsko, ojczyzno moja, moja matko. Słuchaj, Polko i Polaku. Pan jest naszym Bogiem, Panem jedynym. Będziesz miłował Pana Boga Twojego z całego swego serca, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich. Te słowa kierowane do Izraelitów są także dzisiaj skierowane do nas i objawione nam przez Jezusa zmartwychwstałego. Chrystus jest prawdą i tę prawdę chciano zabić. I można powiedzieć, zabili, ale okazało się, że prawdy zabić nie można. I tak jak chciano zabić i zafałszować prawdę o zmartwychwstaniu Jezusa, płacąc żołnierzom duże pieniądze, aby mówili, że Jezusa wykradli Jego uczniowie, to jednak tej prawdy nie dało się zabić. Dzisiaj podobnie ma się z prawdą o katastrofie smoleńskiej. Wydaje się, że tak jak dwa tysiące lat temu działali przywódcy Izraela, aby zabić prawdę, a zmartwychwstanie Jezusa, tak współcześni rządzący w podobny sposób chcą zabić prawdę o tragedii smoleńskiej, płacąc nieraz może duże pieniądze tym, którzy się stają sługami kłamstwa. Ale prawda o tym dniu coraz bardziej się wymyka spod kontroli. I chyba wydaje się, że dzisiaj można na nowo, tak jak rok temu, przytoczyć słowa poety. Zostali zdradzeni o świcie.
Prawdy nie da się zabić i wierzymy w to głęboko, że przyjdzie taki dzień, że będziemy znać prawdę o dziesiątego kwietnia. Dzisiaj w tym miejscu, jak co miesiąc,
chcemy miłosiernemu Bogu polecać tych, którzy zginęli pod Smoleńskiem, świętej pamięci prezydenta
i Lecha Kaczyńskiego, jego żonę Marię i wszystkich, którzy tam w tym miejscu oddali życie za ojczyznę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna,
Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota
Twojego Jezus. Święta
Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi,
i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze,
i na wieki wieków. Amen.
Wieczny odpoczynek
Odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie,
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Modlitwę za dusze wszystkich poległych w katastrofie odmówił z nami, obecny z nami tu co miesiąc, ojciec Zdzisław, kapucyn. W tej chwili pan prezes wraz z delegacją parlamentarzystów jak co miesiąc uda się na cmentarz Powązkowski. A my pozostańmy i bądźmy tu razem.
Jego wartości, poglądy, zwyczaje i zachowanie były rodem z przedwojennej polskiej inteligencji. Kultury tak silnej, że przetrwała dwie okupacje. Nazistowską i sowiecką. The Economist. On był prawdziwym bohaterem. Widzieliśmy jego bohaterstwo. Odważył się w bardzo trudnym momencie zrobić to, czego wielu ludzi nie miało odwagi zrobić. Michail Saakaszwili.